Witam bardzo serdecznie. Ostatni znak, koziorożec, który został mi na sam, na sam koniec i musiał też chwileczkę poczekać. A dlaczego musiał chwileczkę poczekać? Ano właśnie yy, dlatego, że podjęłam już decyzję, już kilka znaków zrobiłam. Jeśli chodzi o uzupełnienie tak jakby do tych czytań, nie update, tak, tylko mm, tak jakby podeszłam z do, drugie podejście z innej troszeczkę strony, ogniskując się. Postaram się jednocześnie to czytanie utrzymać tak jakby w tym klimacie tego pierwszego, tej pierwszej opcji, tej, której wszyscy mają na tym różowym tak zwanie tle. Taką, zobaczymy, gdzie mnie karty poniosą. Natomiast, tak jak już wspominałam, to drugie czytanie będzie takie bardziej umiejscowione, tak jakby w tej energii namacalnej, fizycznej tutaj, bez pewnej wielowymiarowości, czyli tak jak biorąc pod uwagę, jak ono się tam skoncentruje tutaj, tak, w różnych sprawach, na ile będzie można je tak zwanie sobie zobaczyć, jednocześnie nie definiując tak jakby ich, aj, zobaczycie po prostu, zapraszam w każdym bądź razie na te czytania, które już niedługo powinny się pojawić, przynajmniej do tych znaków, które, które co, które już zostały opublikowane na tą chwilę, kiedy ja robię to czytanie. No dobrze, zobaczmy przewodnika dla koziorożca na październik. Przewodnik dla koziorożca na październik. Mhm. Szósteczka buław życiowa, piękna karta. E, można by rzec brama. Zawsze i ta szóstka buław zawsze będzie bramą, <laughs> bo co do innych to ja mam tak zwanie po swojemu, swoją tak zwanie rację. Dobrze, kochani moi, więc sprawdźmy. I najpierw chciałby się zobaczyć, co dla koziorożców odchodzi w październiku do przeszłości. Mag odwrócony. Mhm. Energia przewodnia, gdzie zmierzacie, gdzie to wszystko będzie się układało, tak? Jeśli chodzi o ten miesiąc dla... W jakim temacie? Dlaczego tego doświadczacie? Rycerz buławowy. Mhm. Z jaką energią weszliście w październik? Król mieczowy. Mhm. W jakiej energii jesteście teraz w październiku? Dziesiąteczka buławowa. Co Wam będzie pomagało, jeśli chodzi o październik? Co Wam będzie przeszkadzało? Dziesiątka kielichów.
I chciałoby się na ten czas powiedzieć tak zwanie koziorożcom, że do przeszłości już odeszła, tak, odesz, odszedł mak odwrócony, czyli pewna siła, pewna siła sprawcza, pewnego rodzaju sposób dysponowania tak zwanie energią i tym wszystkim, co ma do zaprezentowania tak zwanie mak. To, co będzie się działo i tak jakby w tym miesiącu dla koziorożców, to tutaj jest szósteczka buław. To jest karta, która mówi o dużym sukcesie życiowym, mówi o doświadczeniu, mówi o sprawach, które definiują tak jakby wasze podejście czy wasze aktywności w życiu. Tak? Wszystko to, co po prostu tak zwanie do tej pory osiągnęliście. Pomagało będzie wam nowe pomysły, nowe sprawy, nowe aktywności w waszym po prostu tak zwanie życiu. Weszliście w tej energii Króla Mieczy. W tym czytaniu ja tak weszłam tak jakby, ponieważ znowu wyciągnęłam energię, z którą weszliście. I ponieważ teraz jest tak jakby, ludzie jakby żyli, o czym wcześniej już w czytaniach mówiłam, że żyją jakby, nie wiem, w dwóch miejscach jednocześnie, tak? W dwóch wymiarach swojego istnienia. I, i to życie, postrzeganie tego codziennego życia to jest takie bardzo specyficzne. W kolektywie inaczej, u siebie indywidualnie inaczej. I wchodzicie z Króla Mieczy. I tu troszeczkę mi tą sprawę wyjaśnia, bo już tamte czytania zrobiłam część, tak? <laughs> I tutaj właśnie pięknie pokazuje się, że ten Król Mieczy to jest taka energia związana z mm, pewnego rodzaju weryfikacją, z tym, co mam, na czym stoję i co i jaką sferę swego życia chcę uaktywnić, chcę rozwijać jeszcze, tak? O. I to może być nie być też takie łatwe, tak? Jeśli chodzi o szósteczkę po prostu tak zwanie buławową i pójście w tą opcję energii kapłana prosto. Kapłan prosto jest tą energią, która mówi o w pewien sposób może trochę o nowościach, w pewien sposób może o troszeczkę innej aktywności w wielu sferach życia. Dziesiątka buławowa mówi o wyzwaniach związanych tak zwanie jak teraz funkcjonuje świat. Czy ja chcę wiedzieć, jak funkcjonuje tak zwany ten świat. Zmierzenie się z pewnymi nowościami, ale też z pewnymi wiadomościami w klimacie dziesiątki kielichów, która będzie przeszkadzała. Czyli wszystko to, co macie posegregowane, ułożone, to są też tematy rodzinne, ale też bliskich ludzi, z którymi tworzy się pewnego rodzaju tak zwane kolektywy. Czasami, a dlaczego tego doświadczacie? Rycerz buławowy odwrócony. Rycerz buławowy odwrócony, że chce się i jest możliwość zrobienia czegoś, czyli większość koziorożców dostanie pewnego rodzaju predysp- propozycje, tak? Z których będzie mogło po prostu tak zwanie skorzystać lub nie. Rycerz buławowy natomiast niesie w sobie informację, przygotuj się do tego i zobacz, zmierz siły na zamiary, jakby poćwicz najpierw, tak? Rozciągnij się, spójrz na to inaczej i yy, Król Mieczowy daje taką możliwość zweryfikowania po czasie pewnej drogi.
która, w którą się, w którą się, w którą jakby się układamy. Przede wszystkim tak zwane ułożenie się co do zasad nowych. I tutaj generalnie można by powiedzieć, dobra, zobaczmy jeszcze, jak świat będzie do was, z czym świat będzie do was przychodził, koziorożce. Trójeczka monet odwrócona. Wy do innych. Powiedziałabym coś takiego, że należałoby zważać na wszelkiego rodzaju sprawy, być może nieraz konflikty, bo to jest tak, słuchajcie, tak jakby przyszedł ktoś i kłócił się tak zwanie i dyskutował z panem Małyszem, a zależało mu na jego opinii, na tym, jak on odniósł swój sukces, o tym, co on wie, i próbował go po prostu tak zwanie pouczać, chcąc jedno, pouczać, chcąc jednocześnie od niego wsparcia, tak zwanie pomocy czy nauki jakiejś. Świat będzie przychodził z pewnymi sprawami ułożonymi, już domkniętymi, będzie szukał u was jakiegoś rodzaju interwencji, porady, poradzenia sobie z sytuacją i wasza opcja to będzie takie, od was będzie zależało, tak, bo to jest piątka buławowa aktywna i jak z tym zadecydujecie, tak? Czyli w niektórych wypadkach, i karty mówią tak, masz prawo stosować pewnego rodzaju wybiórczość, tak? Czyli dla niektórych powiedzieć, no dobrze, skończyłeś, ale to nie jest tak zwane wasze, jeżeli jest wasze dziecko, wnuk, wnuczek, prawnuczek, prawnuczka, to wtedy możecie powiedzieć, ojejku, to już zamknięte jest zrobione i trzeba się mocno napracować i zaangażować, żeby coś odkręcić, zmienić albo wręcz z własnych zasobów dać coś zrobić jeszcze raz. Tutaj natomiast jest jeszcze tego typu energia, która jeśli chodzi o innych powiedzieć można, tak zwanie są z tego takie i takie problemy, takie i takie sprawy. Ja nie muszę w tym po prostu tak zwanie uczestniczyć, tak? O. Co z tym macie zrobić? Myślę też, że zetkniecie się i tutaj, nie wiem, będzie to jakiegoś rodzaju ze sprawami, które, yy, których już w życiu doświadczyliście, ale tak jakby mieliście o tym troszeczkę inne, inne mniemanie. One nie były tak, yy, nie tak trudne, inaczej powiem. Mogę powiedzieć bardzo brzydko, mam nadzieję, że mogę. Kurna, w jaki w ogóle sposób można było to tak skomplikować albo tak zrobić? I czego teraz oczekujesz, tak? Że ja to zrobię swoim kosztem, tak? Że ja to w jakiś tam sposób naprawię, zmarnuję swój czas i swoje zasoby? Ja nie mam na to już czasu ani możliwości. Może kiedyś podjęłabym się, podjąłbym się tego, ale w tej chwili nie moja bajka. Mhm. Energie najbardziej dominujące, co w tym kapłanie, to jest ogólna energia, jak cesarz. Wszystko, co w naszym życiu funkcjonuje, jest ułożone i predysponowane do wszystkich e, sfer waszego życia. A tutaj zobaczmy, podciągnijmy tego, tego, tego kapłana. Król kielichów odwrócony.
O Jezu! <laughs> Kochani monetki. Od was będzie zależało, czy czegoś, czy coś widzicie albo czegoś nie widzicie. Tak? Król kielichowy to jest reakcja na pewnego rodzaju sprawy. I karty mówią coś takiego. Nie, piątka buław mówi um, różne tą aktywność energetyczną do różnych grup i ludzi, z, z czym do was przychodzą, inaczej reagujemy. Inaczej przychodzimy do dzieci, inaczej do wnusia, wnusi, tak? Gdzie generalnie trudno, zepsuło się, babciu, dziadku, ciociu, zepsułam to teraz z dupę mi zbiją, tak? Masz pięćdziesiąt złotych czy sto złotych, idź kup nowe, niech to po prostu tak zwanie będzie. Nic nikomu nie mówimy, tak? I to się jest po prostu zakryte. No trochę zinfantylizowałam i zmniejszyłam tą sytuację. Ale czasami w pewnych sprawach, tutaj karty pokazują, dla koziorożca teraz jest takie przyjrzenie się czemuś. Przyjrzenie się pewnemu mechan- pewnym mechanizmom czy pewnym sprawom, żeby zrozumieć, to tak w ogóle da się? Tak można? Głównie o co chodzi, że coś domknąć, zepsuć, tak? O, od was zależy, czy wy do tego po prostu tak zwanie dołożycie, czy powiecie, o nie, nie, ja nie chcę. Ale też tak, ponieważ tu jest ta trójeczka kielichowa prosto, mówi tak, takie sytuacje dziwne, a i mało tego jeszcze, zwróćcie sytu- sprawę ku malut- uwagę swoją ku malutkim sprawom, tak, czyli jeżeli są tak zwane sprawy silne, mocne, tak, i dotyczą tak zwanie ludzi wam po prostu tak zwanie obcych, dla których to, co doświadczycie, może być stratą, może być jakąś bardzo dziwną sytuacją, tak, o tyle, jeśli coś dotyczy waszych, waszych, nie wiem, wnuczek, prawnuczek, czy, czy, czy ludzi bardzo bliskim wam, ta sytuacja <laughs> może być zabawna, dająca wiedzę, rozjaśniająca wam w tej dziesiątce, bo Boże, to ta moja wnusia, ten mój wnuś ma do tego predyspozycję, albo takie błędy najczęściej popełnia, tak? Albo z czymś, no to, to jest wtedy trzeba podziękować za to, tak? I powiedzieć, Boże, to teraz wiadomo, w jaki sposób, jak jakby skorygować pewne działania po prostu w życiu, czy postrzeganie, tak? Pewnych, co można naprawić. Natomiast tak zwanie piątka buław, to są różne reakcje, tak jak w bitkę, ten słaby z tej strony, mocny z tej. A kurczę, nie wiem, czy ja nie zamotam tego czytania, słuchajcie. Natomiast tak zwanie te same... Ym, to samo, co innego jest to samo, to sama reakcja i inny odbiór jest w zależności do różnych po prostu tak zwanie ludzi. To jest wielowymiarowość pewnej sytuacji. I co chcę powiedzieć? Zauważyć mniejszość, kiedy macie jakieś większe sprawy z kimś, tak? Czy jakieś większe po prostu tak zwane no, problemy. Uważajcie, żeby zauważyć też sprawy i problemy innych, tych maluczkich. Może też w jakimś planie mieliście sprawy i problemy ze swoimi dziećmi, tak? O, też, tak? Czy ludźmi wam bliskimi w jakiś sposób, tworzącymi pewną fajną wspólnotę, ale też tutaj bym się chciała bardziej odnieść do energii rodzinnych, jak to się ma. Czyli może być tak, że w takiej mikro innej skali też, tak przez szóstkę kielichów i przez trójkę, to jest dużo relatywizmu trzeba będzie, tak?
I pewnej różnorodności. I możecie powiedzieć sobie tak, no z dzieciaczki kochane, to, to i tamto. I możecie zauważyć, że w tej całej sprawie, tym różnym ruchu, tak zwanie, i też z innym trochę nastawieniem niż do obcych, tak? Jest taka sprawa, nie pominąć spraw tych maluczkich, tak? Czyli jeżeli to są dorosłe dzieci, to wnuków, prawnuków, tak? Tutaj w tej kwestii, tak? Trzeba być po prostu tak zwanie otwartym i też znowu inna reakcja do spraw <laughs> związanych z dzieciami, z dziećmi, z naszymi latoroślami, a inna z tymi wnusiami, wnuczkami. I reakcja, i tutaj chodzi tak jakby taka dosłownie, bo ten król kielichowy tutaj może znaczyć jakiś, kurde, totalny <laughs> odlot, jeśli chodzi o rozróżnienie y, tej reakcji spojrzenia na pewną sytuację, tak? O. To jest tak jak gadanie z każdym, kto jest w innym etapie upojenia alkoholowego, czy zafascynowania jakąś sytuacją, bo często też tak to się odbywa. I inna nasza reakcja. I nie zobaczyć przy tych większych sprawach, skupieniu na tych większych sprawach, bardziej takich no wyrazistych, tak, dużych, na poziomie ziemskim, mniejszym, czyli coś, co powinno pewnie być, ale nie wiem jeszcze, jak wyjdzie w tym małym, mniejszym czytaniu, w tym drugim podejściu. Tutaj troszkę tutaj już to zauważyłam, tak jakbym myślała, jak teraz ściągnąć to, gdybym robiła to tym sposobem, tym drugim podejściem, tak? No to wtedy zwrócić uwagę na tych maluczkich. Co tam? Może tam się dzieje, że ktoś sam z, y, mm, zmaga się jakąś sprawą, z której nie wie, jak rozwiązać i ona potrzebuje trochę środków, trochę zasilania, trochę poświęcenia uwagi, tak? Już nie mówię o y, y, zaangażowaniu środków finansowych. Wtedy jak nawet nam, wam ubędzie, to będziecie mieli taką radość z tego, wam ubyło, ale pomogło, tak? W jakiś sposób. I tu y, ta po prostu tak zwanie mm, ranga tego wszystkiego, ułożenie się w tej randze tego wszystkiego, o. O to tutaj po prostu tak zwanie będzie chodziło. Może też być, powiecie, Pani Agnieszko, może jestem wiekowy, wiekowna, ale nie mam dzieci ani wnuków, albo wnuków nie mam, tak? Czy, czy, czy to tutaj generalnie może to być sprawa jakaś, tak? Której się nie poświęca uwagi, zwróćcie na to uwagę, a może być, może trzeba troszkę dołożyć parę złotych, tak? Czy troszkę dołożyć do tej inwestycji, tak? Czy wymienić coś na lepsze, co będzie więcej kosztowało na przykład, tak? I to już będzie na stałe, na dłużej, bardziej solidne w pewien sposób, albo lepsze, chociaż wybieracie z solidnego. Dla niektórych koziorożców będzie spojrzenie czegoś, ktoś coś namówi i możecie, i uwaga, przyjrzeć się, a tu jest taki defekt, tak? Chcesz to z tym defektem wziąć taniej, bo sobie z tym poradzisz, albo nie jest to dla ciebie istotne, albo nawet na korzyść ci to wpływa, czy nie. Znowu relatywność, ta wielowymiarowość, to poplątanie z pomieszaniem i roller coaster, coaster świadomości, jak nasza świadomość fikołkuje w tym miesiącu, jeśli chodzi o tę energię, o zdarzenia, o to wszystko, co się w jakiś tam sposób w waszej sposób dzieje. Może tutaj też, jeśli chodzi o was, być podważona i będziecie musieli trzymać się własnej prawdy życiowej, własnego kręgosłupa świadomości. Było już u mnie tak, teraz jest tak, ja się ułożyłam, czy widzę sprawy, czy podążam w swoim życiu za tym, Tak, jak to wygląda. Wiem, że może być tak, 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 inaczej, czyli tak? I nie tłumaczenie komuś, dlaczego wy macie takie prawdy życiowe, a nie inne. I ułożenie się, wejście w inną po prostu jakby, wręcz tak jakby energetykę, tak? O, jednocześnie tutaj, zobaczcie, trzy dziesiątki macie, tak? Dziesiątka kielichowa, dziesiątka buławowa i dziesiątka monetowa. To jest drugi taki dzwonek, jeśli chodzi o mm, czytania i wydarzenia w randze tych kart, tak jak jest i gdzieś było u kogoś czytanie, że same prawie duże arkana wyszły, tak? Nie wiem, czy już upubliczniony na tą chwilę jest ten filmik, czy nie, czy na jakim etapie już to oglądacie. Ale tam były duże, tak samo jest dziesiątki. Dziesiątki to jest przejście w jakichś sprawach życiowych na wyższy level i na większą wielowymiarowość. I też dziesiątki przekładają troszeczkę naszą tak zwaną aktywność, że tak, działa się coś w jednej dziedzinie życia, ale przy dziesiątkach, w jakiejkolwiek dziedzinie życia by to nie było, i tak przełoży się na inne, bo to jest dziesiątka. Ona ma wpływ, to jest bardzo duża karta, bardzo dużo ogarnia sfer życia, tak? O, uczuciowego w kontekście właśnie tak zwanej rodziny, czy tworzenia jakiejś wspólnoty jak rodzina, wspólnoty porozumienia serc, dusz, czy jakiejś wspólnej idei, tak? O. Czy też, jeżeli ona tu występuje bardzo często, zawsze mówię, jeżeli w pracach i sprawach zawodowych występuje te, tego typu pewne energie, to trzeba bardzo uważać, czy się nie zadb-, nie dbało rodziny, tak? I tematów tak zwanie rodzinnych i co tam się po prostu tak zwanie dzieje. O. To jest gospodarowanie też swoimi finansami w randze dziesiątki monet, więc każde zainwestowanie, nawet jeżeli z tej dziesiątki dwie monetki, trzy monetki zainwestujecie jako finanse, to one będą miały duże znaczenie poprzez to, w jakich sprawach, w jakie sprawy zostały zaangażowane życiowe. W jakiej dziedzinie życia musieliście w jakiś tam sposób tak zwanie uaktywnić tak jakby te, te monetki, tak? O. Ich siły, natężenie. Najważniejsze przed dziesiątkami to jest ta obfitość, która w Osze występuje. Czyli może być dużo wszystkiego, nadmiar, po kokardę macie, tak? Ale z drugiej strony, kurde, mam tak dużo, nie wiem, co z tym zrobić, tak? Boże, wszystko naraz, ale dzięki Bogu, że mam tak dużo, mam wybór, mam możliwości działania, tak? Poprzez to, że właśnie są te dziesiątki. Chociaż łeb od nich boli, czacha dymi i, i zęby zgrzytają. O, zobaczmy, tak? Jeśli tutaj chodzi o nasze czytanie, o pomoc i yy, dobry znak, tak? Chociaż nie lubię tego nazywać dobrym znakiem, tylko podpowiedź od duszy, tak? O, podpowiedź od duszy dla Was, dla koziorożców. Ja wiem, że w tych czytaniach tutaj tym bardziej jeszcze wyskakuje. No to pani powie, to tak ma być czy tak? A no właśnie, w sytuacji pewnych energii przekładają się na różne dziedziny życia i są różne możliwości. Gdyby to był jeden koziorożec, to bym powiedziała, aha, tylko ze sprawą rodzinnych, tylko, a tutaj tak zwanie ta energia, chociaż też myślę, że dla wielu koziorożców przy randze dziesiątek obecnych w każdej dziedzinie życia coś się po prostu tak zwanie objawi. Jestem ciekawa, jakie by wyszło dla Was Wejście w energię i bycie w energii z tego niższego troszeczkę pułapu, bo to czytanie też jest trochę inne niż te, te dwa, które wykonałam. No dobrze, zobaczmy tą podpowiedź od duszy. Gwiazda <laughs> odwrócona. Z pewnej perspektywy wszystko jest widać i wszystko jest być wiadome. Karty pokazują, że wszystko jest w obrębie tak jakby tego, czego potrzebujesz, żeby zobaczyć, żeby ułożyć pewne priorytety, wiedzieć, czego chcesz, tylko warto zobaczyć albo poczekać, kiedy ta gwiazda się w cudzysłowie ujawni. Ta gwiazda prosto mówi też bardzo często o tym, to jest też energia tej, ogólna teraz, tak? Że trzeba uważać na to, co się mówi, jak się mówi, bo ktoś może usłyszeć, podsłyszeć, tak? Możecie coś powiedzieć, wygłosić jakąś opinię o kimś, tak? A do tego kogoś zaraz macie z jakąś sprawą iść, tak? O. Więc na to też należy po prostu tak zwanie uważać. Wszystko się uwidoczni, wszystko pokaże, wszystko wylezie. Popatrzcie, poprzyglądajcie się, tak? Jeżeli w coś będziecie mieli się zaangażować, tak? Bo yy, gdzieś yy, gwiazda odwrócona mówi też o tym, że po czasie też znowu trzeba się przyjrzeć. To nie jest koncert, chyba że wybieracie się na koncert jakiejś gwiazdy rzeczywiście. O, wracają po latach, zobaczymy. No i wtedy tak, o Jezu, już tu kiepskie te głosy, już tu, no ale fajnie ich zobaczyć, tak? No ale jak coś czerpiecie do osobistych yy, doświadczeń, no to to już relatywnie troszeczkę jest inaczej. Tym bardziej, że tutaj król mieczy myśli o tym, funkcjonuje ta energia, mówi, tok myślowy, tak jakby otworzyć jakąś gałąź, pójść za czymś, podążyć za czymś, coś, co będzie czerpało tak zwanie mm, wasze zasoby w pewien sposób, tak, środki. Dlaczego macie zaryzykować też, tak, na jakimś etapie. To jest tak jak pan Małysz mówi, ja już teraz nie skaczę, mogę uczyć, tak, o, mogę inaczej funkcjonować, tak, ale nikt mi nie namówi, pan pokaże, to pan skoczy teraz, tak. No mogę trochę skoczyć na małym, pokazać pewną technikę, ale to już hello, ja nie wlazę tam, sam właź jak chcesz, tak. Nie dajcie też sobą ryzykować, o, sobą, swoją opinią, swoimi zasobami. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że to czytanie w pewien sposób yy, okaże się dla was pożyteczne. Jeżeli ktoś ogląda, bo chyba to jest ostatnie czytanie, a ja je wrzucę chyba za prawie całkiem, jak tylko się przerenderuje ten filmik i mam nadzieję, i poczekajcie wtedy na te dodatkowe tak zwane czytanie jeszcze dla was i, yy, i tyle. Przepraszam wszystkich za coś, co wy możecie odebrać jako jakiś bałagan. O. Ale to specyfika taka moja widocznie na ten czas. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że to, co tutaj jest, okaza, okaże się dla Was użyteczne. Aha, ten król mieczy ma bardzo podobną energię do tej trójeczki kielichowej, tylko ranga jest troszeczkę tak zwanie inna, znowu pokazana, bo to jest tak, robię to, to i tamto, potem już nie, tego już nie będę robić, specjalizuję w tym i w tym i dobiorę ten trzeci kielich jest czymś innym, bo ta trójka kielichów mówi tak, masz mieć trójkę trzy, jedno musisz odstawić, żeby na to miejsce dobawić coś nowego, bo z tego wyrosłeś, wyrosłaś, tak? Więc to jako to jedno, czasami trzy kielichy trzeba wymienić, tak? Ale rzadko kiedy coś takiego się zdarza, bo wątroby nie da się na przykład wymienić, prawda? O, możemy sobie nerkę wymienić, możemy nawet żyć z dwoma nerkami, tak? I ten archetyp pewnych objawień pewnych w naszym życiu mówi o tym, że są sprawy i priorytety, że można coś wyłączyć, bez czegoś można tak zwanie żyć, ograniczyć coś, poczekać, aż przyjdzie to nowe, natomiast trzeba mieć się na baczności tak zwanie, co by też uzupełniało to czytanie, kiedy, i tu przykład właśnie taki zdrowotny, chociaż nie ma, że niestety, ale z wątrobą już jest gorzej, tak? Z przeszczepem czy zmianą, tak zwanie trzeba os- tak zwanie ostrożnie, tak? Tak samo dużo ryzykowny jest przeszczep serca i oczekiwanie tak zwanie dłuższe, tak? To nie da się czegoś przeciągnąć. Może to nieadekwatne i niefajne, bo to nie pokazały się u was akurat sprawy zdrowotne, ale z tego co pamiętam, koziorożce przerabiały już swoje sprawy zdrowotne, więc jesteście na pewno w jakimś gojeniu, układaniu się na nowo. Mhm, tak. I kosztowało. Pewnie prywatnie część z was próbowało to ułożyć. Dobrze, nieważne, kochani moi, na ten czas. Także ten przykład chodzi o oczywiście pokazać wam rangę tych po prostu tak zwanie wydarzeń. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Mam głęboką nadzieję.